Prototyp Starshipa S N osiem w końcu wystartował. Udało się praktycznie wszystko. Poza lądowaniem. Zresztą przygotowaliśmy dla Was symulację tego wydarzenia.
It is, it is going! Yes! Yes! Oh, Starship takes yes! No freaking way! Okay, here we go! Relay! Yes! No way! No! No!
Starship S N osiem to pierwszy pełnowymiarowy prototyp wykonany ze stali nierdzewnej trzysta cztery L. Jeden z najpowszechniej używanych stopów stali nierdzewnej. Jest odporny na korozję, co w przypadku statku kosmicznego sprawdzi się idealnie, wytrzymały, no tutaj jakby nie patrzeć też, i świetnie poddaje się polerowaniu. I dlatego też Starship będzie się świecił jak psu, no... S. Został wyposażony w pełny zestaw elementów aerodynamicznych oraz trzy znane i lubiane silniki Raptor. Pierwsze elementy pojazdu zauważono w Boca Chica już dwudziestego lipca, a pod koniec sierpnia zakończony został montaż sekcji zbiornikowych i silnikowej. Następnie zamontowano ruchome lotki w dolnej części pojazdu, a pod koniec września prototyp trafił na teren kompleksu startowego. Na początku października rozpoczęła się kampania testowa Starshipa S N osiem. Najpierw przeprowadzono kriogeniczne testy ciśnieniowe, tak żeby sprawdzić, czy zbiorniki wytrzymają, a następnie umieszczono w pojeździe trzy silniki Raptor. dwudziestego października odbył się pierwszy test statyczny, w czasie którego uruchomiono wszystkie silniki. Po jego zakończeniu zamontowano na szczycie pojazdu sekcję ładunkową wraz z aerodynam-, aerodynamicznym nosem. Wymieniono także jeden z niedomagających silników. No, był tam jakiś problem, trzeba było go po prostu wymienić. W listopadzie natomiast odbyły się aż trzy kolejne testy statyczne. Podczas pierwszego z nich uruchomiono jeden silnik, zasilając go też ciekłym tlenem z dodatkowego zbiornika, który znajdował się w nosie pojazdu, a który ma być też wykorzystywany podczas lądowania. Następny test miał być z założenia podobny, lecz tym razem z wykorzystaniem dwóch Raptorów. Wystąpił jednak niespodziewany problem. A mianowicie martyt, taki materiał, którym pokryty był beton na platformie startowej, został strzaskany przez gazy wylotowe silników i uszkodził jeden z kabli, w efekcie czego jeden z Raptorów wyłączył się w niewłaściwy sposób, a ciśnienie w zbiornikach zaczęło rosnąć. Na szczęście zawory bezpieczeństwa zadziałały tak, jak miały zadziałać i nie doszło do uszkodzenia całego pojazdu. No oczywiście poza tym jednym silnikiem. Został on wymieniony i dwudziestego czwartego listopada przeprowadzono ostatni test statyczny. Uruchomiono wówczas wszystkie trzy silniki i rozpoczęto przygotowania do lotu.
Pierwsza próba startu na wysokość ponad dwunastu kilometrów odbyła się ósmego grudnia i została przerwana tuż przed uruchomieniem silników, normalnie jak w filmach, gdzie rozbraja się bombę w ostatniej sekundzie. Lot na taką wysokość ma pozwolić na sprawdzenie szeregu możliwości pojazdu i jego systemów. Przetestowane zostanie zachowanie raptorów w locie, generalne zdolności aerodynamiczne pojazdu wraz z ruchomymi lotkami, a także zarządzanie przepływem paliwa podczas lotu. Po raz pierwszy statek A o takich rozmiarach wykona także manewr obrotu przed lądowaniem, tak zwany belly flop. I zrobił to. Podczas tego manewru testowane były systemy aerodynamiczne, lotki i wchodzenie w atmosferę. Na dwunastu i pół kilometrach silniki zostały wyłączone. Następnie dzięki silnikom korekcyjnym ustawiono Starshipa równolegle z Ziemią. Symuluje to wchodzenie przez statek w przyszłości w atmosferę na przykład Marsa lub Ziemi. SpaceX zaznacza, że najważniejszy nie był pełny sukces testowego lotu, lecz nauczenie się jak najwięcej, aby zwiększyć szanse powodzenia Starshipów w przyszłości. Kolejne iteracje będą czerpały z wiedzy zebranej podczas poprzednich testów. Po nieudanym starcie ósmego grudnia kolejne okno startowe rozpoczęło się następnego dnia od godziny piętnastej do północy czasu polskiego, więc mieli trochę czasu, żeby wystartować. A teraz kilka szybkich faktów dotyczących tych ostatnich wydarzeń związanych ze Starshipami. Był to pierwszy lot S N osiem ogólnie, czyli wcześniej jeszcze S N osiem się w powietrze nie wzbijał. Pierwszy lot tej wersji, czyli S N osiem na dużą wysokość, więc od razu dwa takie rekordy za jednym zamachem. Był to też zarazem pierwszy lot prototypu Starshipa na tak wysoką wysokość, czyli na tyle kilometrów, i trzeci w ogóle lot prototypu Starshipa. Również pierwszy lot z trzema naraz uruchomionymi silnikami i pierwszy lot z nosem i aerodynamicznymi powierzchniami sterowniczymi, czyli już nie taki boiler latający, jak to się wszyscy śmiali, silos, ale coś, co przypomina faktycznie ostateczną wersję tego pojazdu kosmicznego, czyli Starshipa. No może kształtem tylko, bo jeszcze detali na nim brakuje, nie ma tych okien, tego wszystkiego, co tam się będzie znajdowało, ale jak najbardziej przypomina to już jakiś pojazd kosmiczny. No a kiedy zostanie wypolerowany, to faktycznie będzie wyglądał jak statki kosmiczne z ery kina lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. A teraz do lotu. S N osiem osiągnął planowany pułap i wykorzystując silniki manewrowe przechylił się o dziewięćdziesiąt stopni i zaczął powoli opadać na ziemię. Tuż przed lądowaniem znów przyjął pozycję pionową i rozpoczął fazę lądowania. To skończyło się, no, tak jak się skończyło. Pomimo tego SpaceX, jak i chyba całe środowisko uznało test za ogromny sukces. Sam Elon Musk powiedział przed startem, że szansa na udane lądowanie wynosi około zaledwie trzydzieści procent, a więc byli gotowi na to, że tak to się właśnie skończy. W przypadku jednak takiego testu sukcesu nie mierzy się realizacją określonych celów, ale raczej tym, ile możemy się nauczyć i ile wniosków możemy z tego wyciągnąć i jak zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesu w przyszłych startach.
W tym roku SpaceX przeprowadziło już dwa loty prototypów statku Starship na wysokość około stu pięćdziesięciu metrów. Najpierw w sierpniu wzniósł się Starship S N pięć, a później we wrześniu Starship S N sześć. Od początku dwa tysiące dwudziestego roku podczas wielu testów silniki Raptor były uruchamiane ponad trzysta trzydzieści razy. Gotowe są też dwa stanowiska testowe dla przyszłych prototypów, a kolejny egzemplarz Starship S N dziewięć jest już prawie ukończony i zdatny do użytku. Przed SpaceX cały czas jest mnóstwo pracy. Tak naprawdę to dopiero początki całego projektu. To, co wzbiło się na wysokość dwunastu i pół kilometra, to zaledwie górna część, drugi stopień całego statku. Przed nami bowiem jeszcze przecież Falcon Super Heavy, czyli ten pierwszy stopień całej rakiety, która będzie pozwalała na lot na Księżyc, docelowo na lot na Marsa. No i te bardzo ambitne plany Elona Muska, aby już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wysłać pierwsze egzemplarze na Marsa. E, oczywiście bezzałogowo, oczywiście testowo, ale jeżeli to się uda, no to cóż, będzie to naprawdę wspaniałe osiągnięcie, więc czegoś takiego jeszcze nie było. To jest najpotężniejsza rakieta, najpotężniejszy, najbardziej wypasiony statek kosmiczny, jaki w ogóle w historii ludzkości się pojawił. No bo porównajmy to, chociaż trochę to będzie przykre. Mamy statek od Boeinga, który mieści kilka osób i mamy statek od SpaceX, który może pomieścić nawet do stu członków załogi. Póki co obydwa są jeszcze w sferze obietnic, ale SpaceX już w tym momencie zaproponował swojego Dragona, który no przekracza, jak widzicie, bardzo mocno liczbę załogantów w stosunku na przykład chociażby do kapsuły Apollo czy Sojuza, gdzie mieliśmy raptem trzech astronautów, czy też kosmonautów, jeżeli weźmiemy pod uwagę rosyjskie konstrukcje. Tutaj mamy nagle obietnicę stu osób załogi, czy też do stu osób, oczywiście może być jej mniej docelowo, ale nawet jeżeli to będzie kilkadziesiąt osób, to w tym momencie to jest w ogóle nie do porównania. Także trzymam kciuki serdecznie za Elona Muska, za SpaceX. No i cóż, oczekujemy kolejnych bardzo dobrych wiadomości z Boca Chica i generalnie z samego SpaceX. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i zapraszam Was serdecznie na Instagram i drugi nasz kanał, czyli Astro Chillout. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!